Uzgadnianie reakcji utlenienia i redukcji metodą jonowo-elektronową. Krótkie wprowadzenie. Stopień utlenienia to ładunek, jaki posiadałby atom w cząsteczce związku chemicznego, gdyby wszystkie wiązania, które tworzy, miały charakter jonowy. Reguły wyznaczania stopni utlenienia. Stopień utlenienia pierwiastka w stanie wolnym wynosi zero. Suma stopni utlenienia pierwiastków wchodzących w skład związku chemicznego wynosi zero. Suma stopni utlenienia pierwiastków wchodzących w skład jonu jest równa ładunkowi tego jonu. Pierwiastki z grupy pierwszej mają w związkach stopień utlenienia plus pierwszy. Pierwiastki z grupy drugiej mają w związkach stopień utlenienia plus dwa. Bor, glin, gal mają w związkach stopień utlenienia trzeci. Fluor ma w związkach wyłącznie stopień utlenienia minus pierwszy. Tlen ma na ogół w związkach minus dwa, za wyjątkiem nadtlenków, gdzie ma minus pierwszy stopień utlenienia oraz ponadtlenków, gdzie ma minus jedna druga stopień utlenienia oraz dwóch związków z fluorem O F dwa, gdzie ma drugi i O dwa F dwa, gdzie ma pierwszy stopień utlenienia. Utlenienie, czyli dezelektronacja, to podwyższanie stopnia utlenienia związane z oddawaniem elektronów. Redukcja to elektronacja, czyli obniżanie stopnia utlenienia, przyjmowanie elektronów. Utleniacz, czyli dezelektronator, to ta substancja, która ulega redukcji. Akceptor elektronów ma własności utleniające, inaczej oksydacyjne. Reduktor, czyli elektronator, to substancja ulegająca utlenieniu, dezelektronacji. Donor elektronów ma własności redukujące, redukcyjne. Uzgadnianie równań metodą jonowo-elektronową. Polecam następującą kolejność. Atomy, elektrony, ładunek, masa. W pierwszej kolejności uzgadniam liczby atomów zmieniających stopień utlenienia lub mających wpływ na ładunek. Następnie przechodzę do wpisania liczby przyjętych lub oddanych elektronów na podstawie obliczonych stopni utlenienia. Kolejną czynnością jest uzgodnienie wypadkowego ładunku po stronie substratów i produktów na podstawie prawa zachowania ładunku. Najczęściej ładunek uzgadniam anionami wodorotlenkowymi lub kationami oksoniowymi, biorąc pod uwagę informację wprowadzającą do zadania, ewentualnie środowisko reakcji. Punkt czwarty. Uzgadniam liczby poszczególnych atomów, najczęściej dopisuję lub wykreślam cząsteczki wody.